Okej, więc a co jeszcze mogłabym powiedzieć dzisiaj? E, że to są moje okolice, gdzie dorastałam. E, bo mm, z gimn- w tamtych czasach było gimnazjum, liceum i e, wyprowadziłam się z domu właśnie po gimnazjum i chodziłam do dwóch liceów, bo jedne, z jednego zrezygnowałam, bo leciały mi dużo jedynek z matematyki. Um, ale jak każdemu, a ja byłam, że tak powiem, znerwicowaną osobą, to tak jakby nie podjęłam wyzwania, jakim była matma w tej pierwszej szkole, a na przykład teraz na przykład myślę, że trochę szkoda, bo warto się skupić na matematyce w szkole przede wszystkim, a nie na jakichś biologiach czy coś. I cóż, i w sumie mm, jest to dość ładne miejsce, dużo ładnych budowli, co prawda zaniedbanych, ale jednak. Więc bardzo mi się to podobało mieszkać wtedy w Łodzi. Słyszeć e, ruch uliczny, wszystko to wydawało mi się takie wow, big city life. A teraz, no cóż, uważam takie miasteczko Łódź. Miasto, miasteczko, nie? W porównaniu do tych największych metropolii na świecie, no to Łódź jest dość takim na spokojnym życie.